Dzień dobry, dzień dobry, tu SimMess, witam Was na moim kanale u Mamuśki. Strasznie dawno nas tu nie było. E, nie pamiętam już w sumie, kiedy ostatnio pojawił się odcinek Mamuśki, więc pomyślałam, że to jest dobry moment, żeby sobie w nią pograć, szczególnie że ostatnio mam bardzo, po pierwsze mało czasu, a po drugie nie chce mi się, strasznie mnie leń dopadł. Mm, a Mamuśka jest taką fajną serią, nie wymagającą ode mnie zbyt dużo myślenia, bo to myśleć mi się głównie nie chce. Dobrze, mamuśko, wstawaj. E, wstawaj, kochana, i od razu coś ugotujemy, bo tutaj nasze dzieciaki robią się już y, głodne. Może tutaj jakąś y, coś, coś, coś babcia nam podpowie, co możemy ugotować. Mam to nieprzetłumaczone, ale lecimy sobie. A, widzę, że coś tutaj się podwiesza. No nic. Chłopaki jeszcze, y, chłopaki śpią i śmierdzą. <laughs> O Jezu! Ojoj! Ojoj, chłopaki śpią i śmierdzą. No nic. No, widzę, że nie tylko oni. Widzę, że tutaj smrodów mamy znacznie, znacznie więcej w tym domu. No dobrze, mój drogi, proszę cię bardzo, weź sobie prysznic. E, wampirku. E, wampirku, ty skorzystaj, może nie z tego samego co brat, tylko skorzystaj sobie na razie tutaj. E, no i będziemy ich tu ogarniać, moi drodzy. W ogóle tak, w poprzednim odcinku, jeśli pamiętacie, wyprowadziła się nasza najstarsza córka Straw i tak sądzę, że w tym odcinku wyprowadzą się nasi czarodzieje, to znaczy nasz jeden czarodziej i drugi nie czarodziej, ale wyprowadzę ich obu, bo sądzę, że uda mi się tutaj uzyskać z nim tą, te, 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 te ile zaklęć, Boże, ile zaklęć ja z nim muszę, pięć, a nie wiem ile mam. Pokażcie mi jego księgę magiczną. Mamy, słuchajcie, tak, naprawa czystość dwa, żałość trzy, inferencja cztery, czyli musimy jeszcze jednego zaklęcia się nauczyć, żeby tutaj nasz czarodziej mógł się wyprowadzić. Więc mój drogi, jak wstaniesz, to weź sobie prysznic, ty jesteś głodny, mama pewnie już skończyła gotować, tak mam taką nadzieję przynajmniej. No jeszcze nie, ale myślę, że możesz już zejść i sobie usiąść. Ty, mój drogi, skorzystałeś, dobrze. Też idziesz na dół, idziesz na dół sobie tutaj poukładać coś. No w porządku, w porządku, układaj. E, mamuśka, mamuśka, tak, ty musisz to odłożyć oczywiście tutaj, a nie w kuchni, bo jak żeby to było, prawda? Gdybyś ty to w kuchni odłożyła, to by było strasznie dziwne. Tak, będę dzisiaj skakać. Może zanim zjesz, to chciałabym, żebyś może sprzedała wszystko, bo tutaj będziemy mieli ładne zbiory. No a dzieciaki będę już tutaj zapraszać, żeby sobie powstawały i posiadały.
No i żeby zjadły sobie spokojnie tutaj e, śniadanie. No dobra, nasi simowie właśnie tutaj się y, rozsiadają gdzie mogą, gdzie im się uda i biorą sobie, e, nie wiem co to jest, szczerze mówiąc, jakiś, e, a, jakiś taki e, chlebek kukurydziany. Chlebek kukurydziany. No dobrze. Chłopaki wzięliście sobie, jak rozumiem. Maluchy sobie wzięły. E, w porządku. Wiecie co, ja ich w ogóle cofnęłam ze szkoły. Nie mam pojęcia, czy zdołam ich jeszcze do niej wysłać. Zdołam, dobrze. E, no to idźcie. Idźcie sobie do szkoły. Tak, w porządku. E, w porządku, dobrze. I jak chłopaków wyprowadzimy, to tak sobie myślę, że będziemy mogli się zająć właśnie już kolejnym, staraniem się o kolejne dziecko. Ja bym bardzo chciała, żeby to było dziecko mrocznego kosiarza, ale nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, czy uda mi się w ogóle choćby w, w jakikolwiek sposób go tutaj sprowadzić, wiecie, choćby nawet i kodem, bo w sumie dlaczego nie? Bo zadzwonić do niego nie mogę, mimo że mam go w znajomych. Mogę z nim rozmawiać, mogę z nim rozmawiać, mogę mu wysłać es em es a. A gdybym ją na przykład wprowadziła w nastrój flirciarski, mu flirciarski... A gdzie ty idziesz? O Jezu, czy ja cię do... Ja ci pracę jakąś dałam? Okej, okej. Zapomniałam o tym zupełnie. Matko Boska, ja zapomniałam, że ja ją wysłałam do pracy, ale nie, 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 to ja nie chcę, żebyś ty chodziła. Myślałam, że ty będziesz mogła w tej pracy, wiecie, yy, siedzieć tutaj w domu, a to nie, to nie jest taka praca. No to... Mm, to wiesz co, kochana? Zrezygnuj z tej pracy. Tak, opuść pracę. Weźmiemy cię z niej, e, porzuć pracę. Nie wiem, co ja sobie myślałam, kiedy ją zatrudniałam. Widocznie miałam jakiś powód, żeby ją zatrudnić, ale nie pamiętam już jaki, więc nieistotne. E, sprzedamy tutaj jeszcze wszystko. Sprzedamy jeszcze wszystko. O, dzieciaki w ogóle, o matko, dzieciaki są w stanie agonalnym, widzę. Higiena, zabawa, tragedia. A my musimy iść na zakupy, bo mamy pustą lodówkę, więc w pierwszej kolejności ja sobie tutaj skoczę i kupię może... Tak, porzuć pracę. Potargujemy się, a potem kupimy jakieś po prostu zapasy, no. A jeśli chodzi o nasze dzieciaki, no to tak jak widzę, mają bardzo mało zabawy, więc zanim wrócimy, to ja ich tutaj chłopaczków wyślę, żeby się troszeczkę pobawili. Ty sobie pojeździ. Co ty musisz jeszcze tutaj? No właśnie, poruszanie sobie trochę rozwiniesz, okej. A ty? Mm, korzystanie z nocnika by ci się przydało, no to może za chwilę. A tobie czego brakuje? Brakuje ci uwagi. To weź tutaj obejmij, porozmawiaj, spytaj, co to takiego, jak mama wróci, to cię wykąpię. Kochana, ty miałaś iść, no właśnie, ale zaatakowały cię pszczoły i jak zwykle po prostu wyszło.
Gdzie się po... Czy on się na nas obraził i sobie poszedł? Liścik miłosny. William wyciąga swoją, swoje drugie śniadanie z tornistra i zauważa w środku coś czerwonego. Mmm, to list w kształcie serca z napisanym na nim, z napisanymi na nim słowami. Jesteś super i nic więcej. William przypuszcza, że mogła go podrzucić nowa dziewczyna, która ciągle się na niego gapi. Czy William zapyta ją o to, czy poczeka na dalszy rozwój wypadków? A pogadaj z nią tym razem. William z łatwością spotyka nową dziewczynę na osobności, ponieważ ona nie ma jeszcze wielu przyjaciół. Zdecydowanie to nowa napisała liścik, bo rumieni się od stóp do głów. Zatem co teraz? William bąka nieśmiało podziękowanie, postanawiając na razie zachować wszystko w tajemnicy. Uuu, powiem wam, że jeszcze nigdy takiej reakcji nie miałam, więc dobrze, dobrze. E, idziesz sobie, maluszku? Dobrze, ja nie wiem, dlaczego ty tutaj przyszedłeś. Pewnie za mamą biegłeś, co? E, no dobra, a ty, moja droga, ogarnęłaś, udało ci się, no to kup przecenione przedmioty. Tak, tak. Mhm. O, ananas jest tani, to kupimy ananasa. Kupimy białe mięso w folii. Mleko chyba jeszcze mamy, ale kupimy cebulę. Jezu, dlaczego ta cebula jest taka droga straszne? No dobra, zrobiłam jakieś tam zakupy. Nie były one zbyt e, ogromne, ale coś tam, coś tam, coś tam udało mi się kupić. Boże, jak się wraca do domu, zgubiłam się znowu. E, chodź tu, moja droga, będziesz teraz kąpać nasze maluszki, albo wiesz co? Zrobimy to szybciej <laughs> i umyjemy ich w zlewie. Umyjemy najpierw Czesia ze dwa razy, a potem Hulka też ze dwa razy. No właśnie, idziemy wykąpać naszego małego zielonego śmierdziuszka. Chociaż czy on już przestał śmierdzieć, czy mi się wydaje? Słuchajcie, bo nawet nie wiem. Nie, no nie, dalej śmierdzi. <laughs> Boże, gdyby w normalnym życiu to było y, takie proste. Prawda? Dobrze, a teraz drugi śmierdziuszek. A ty, kochanie, yy, no dobra, to jest jeszcze ta higiena ci tak bardzo nie wzrosła, ale okej, to skorzystaj sobie, kochanie, z nocniczka w tym czasie. I raz, i dwa, i pięknie. I teraz trzeba jeszcze wyczyścić zlew, bo się ubrudził. Widzę, że tutaj tobie to niewiele pomogło, mój drogi. No dobra, no to będzie kąpiel z bąbelkami. Widzę, że Hulk jest znacznie bardziej brudny i wymaga yy, <laughs> bardziej ostrzejszych metod. O mój Boże, czy to dziecko może z mamą rozmawiać o sztuce? <laughs> No dobrze, dzień kąpania naszych milusińskich, a tutaj widzę, że cała reszta wraca z pracy i też śmierdzą. <laughs> Boże, dlaczego wszyscy w tym domu śmierdzą? Jaki dramat! O matko, jaki dramat! Dobrze, kochanie, tobie brakuje zabawy. Czy możesz poskakać? Nie możesz. A czy jeżeli sobie poćwiczysz jogę, to ci trochę chociaż zabawa wzrośnie? Byłoby miło, choć tu poćwiczysz sobie jogę. Ty, mój drogi, bardzo, bardzo potrzebujesz skorzystać z wanny. Wanna na dole jest niestety zajęta, więc lecimy sobie tutaj. Pomyśl... O Jezu, tu już widzę, że twoja siostra przyszła. Ale mamy jeszcze jeden prysznic, więc weź szybki prysznic.
E, I ty też śmierdzisz. Czy ty też śmierdzisz? Nie. Ojejku, a to w ogóle pierwsza miłość ci się zdarzyła. Dobrze, mój drogi. To ty się teraz tutaj pobawisz, bo tobie bardzo brakuje zabawy, a poza tym to możesz jeszcze ponarzekać na problemy i w ogóle pogadać z bratem, porobić zabawne miny, poprawić mu humor i tak dalej, i tak dalej. Nasze dzieciaki, no, nasze dzieciaki już są w nieco lepszym stanie, chociaż tutaj mamy w ogóle małego głodomorka, więc, <laughs> o Jezus Maria, ile tu jest zajmowania się tymi bachorami. Weź tu, daj jedzenie. Boże, które to jest głodne? To jest głodne. Hulk jest głodny. Daj jedzenie Hulkowi. E, daj jedzenie Hulkowi. A ty jak się wykąpiesz, mój drogi? Boże, to jeszcze skorzystaj, bo oczywiście tak słabo ci ten prysznic poszedł, widzę, ale dobra, to nic. E, chodź tu, podejdź tutaj i będę chciała, żebyś poćwiczył magię. Bo chcę, żebyś ty dzisiaj się wyprowadził razem z bratem. Dzisiaj, po dzisiejszym odcinku. Chyba już nie zdążymy tutaj sprowadzić naszego mrocznego, ale tak czy inaczej, yy, chociaż tyle, wiecie. Ty idziesz spać sobie, dobrze. A tutaj jest brat głodny, ty miałaś głodnego brata nakarmić, a tu widzę, że yy, nie, nie bardzo, przepraszam, nie bardzo ci to wychodzi. Opieka nad małymi dziećmi, umyj, wykąp, połóż do łóżka, daj jedzenie, daj dziecku jedzenie, moja droga. Wiem, że jesteś wykończona i w ogóle po prostu zmęczona i dramat i tragedia tutaj się dzieje, ale no wiecie. Dobra, mój drogi, proszę cię bardzo, magia i ćwicz magię, a niech będzie złośliwa tym razem. Ty, kochana, jeszcze sobie skorzystaj i wiesz co, będziesz musiała tutaj pomóc trochę. Jest weekend, więc nie musicie od razu odrabiać lekcji. Chodź tu, wyczyść nocnik i wycieraj w szale. A potem, bo ty też musisz sobie ćwiczyć, wiecie, no nie będę z nią budować rakiety, bo nie stać nas na zakup jej, chociaż w sumie teraz nas stać, ale znowu bylibyśmy biedni jak myszy kościelne, więc ona będzie rozwijać. Yy, co to miało być? Hakowanie? Granie w gry wideo? Boże, ja już nie pamiętam. Programowanie, okej. Okay. Więcej opcji, bla, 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 bla. Programuj, kochana. Możesz modyfikować grę. Nie ma sprawy. Tobie już chyba wystarczy tych ćwiczeń. Nie wiem, co tobie tutaj jest. O Jezu, za dużo dzieci. No faktycznie tragedia. Miałaś go nakarmić. Chyba będę musiała po prostu e, otworzyć tutaj. O, tu coś mamy, na pewno mamy jakieś resztki. Ojej, Flair spadła wartość odpowiedzialności. No przykro mi. Weź sobie dziecko porcję po prostu samo, bo już widzę, że nic z tego nie będzie. Ty masz dosyć dzieci, to weź sobie, o, zimny prysznic, dobrze ci zrobi. Ty, moja droga, mogłabyś w sumie coś ugotować, tak sobie myślę. Uuu, zrobimy tacę sushi. Ty już tu sobie idziesz robić. Tobie się trochę poprawia sytuacja. Czy ty się czegoś nauczyłeś?
Czy jeszcze nie? Chodź tu, kochany, jeszcze sobie poćwiczysz tą magię, bo nie widziałam, żebyś zdobył nowe zaklęcie. Może tylko nie widziałam, nie wiem. Ale ćwicz sobie złośliwą magię. Ty, ty, kochany, ty potrzebujesz tutaj z kimś pogadać. Twój brat właśnie chyba za chwilę skończy e, prysznic, więc możesz sobie z bratem po prostu zagrać. Z Briarem. Okej. No i jak ci idzie, mój drogi? Udało ci się coś osiągnąć, czy niekoniecznie tym razem? I znowu on śmierdzi, Boże, co tu się dzieje? Dobrze, jak skończysz, to sobie jeszcze raz weź prysznic. Jak tak dalej pójdzie, to zaraz nam się połowa dzieciaków wyprowadzi i znowu będziemy mieć pusty dom. Och Boże, musisz koniecznie się posmarować jakimś, jakąś oliwką, moja droga. Użyj balsamu. A tobie... No, czekajcie, no ja tak patrzę. Ojej! Będziemy mieli prześ... Przesia, Czesia przyjęcie. Ja, Sven odkrył nowe zaklęcie. Zobaczcie, wiedziałam, że przegapię. Wiedziałam, że przegapię. Mamy, uwaga, naprawa czystość dwa. Żałość i dezorientacja cztery. Interferencja pięć. Tfu, czy tam inferencja, <laughs> interferencja. Dobra, dobra, dobra. Dobre, słuchajcie, mamy pięć, więc dzisiaj żegnamy naszych e, czarodziejskich chłopców. Ja jeszcze tylko sprawdzę, kiedy te urodziny wypadają. O mój Boże, to dzisiaj! <laughs> O nie! Dobrze, to moja droga, jeszcze szybki tort. Jeszcze pieczemy szybki tort, która jest dziewiętnasta, to jeszcze zdążysz. E, proszę bardzo. Niech będzie tort hamburgerowy, nie będę tutaj kombinować nadmiernie. Zrobimy torta hamburgerowego. Słuchajcie, no proszę, proszę. I nie będzie żadnych maluchów przez chwilę. E, przez chwilę nie będzie żadnych maluchów. Zaraz zobaczymy, czy uda mi się tego pana tutaj sprowadzić jakąś siłą nieczystą. Nie wiem jak. Na przykład M C Command Center. Związki. Nie, nie chcę go zapominać. Chcę go tu sprowadzić. Chcę, żeby do nas przyszedł. Co prawda, któraś z naszych kur niedługo umrze, więc on się tu pewnie zjawi wkrótce, ale no... Nie wiem, czy chcę na niego czekać, wiecie, nie wiem, ile to może potrwać. Ty, moja droga, musisz mieć piąty poziom, a masz w tej chwili dobrze, jeszcze nie, nie ma czwartego, więc jeszcze troszeczkę. Mm, ty jesteś głodny, weź pogadaj trochę z bratem, co? Opowiedz małemu historię. Ty sobie, bąbelku, śpisz, no fajnie, obudzimy cię akurat na urodziny, mama już kończy. Widzę, mama już kończy. Sporo się wydarzy w sumie w tym dzisiejszym odcinku, chociaż ja się trochę zdążyłam pogubić, ale ja się zawsze gubię. Yy, maluchu, znaczy maluchu, duży chłopcze. <laughs> Duży chłopcze, chodź. E, pojeździsz na koniku na biegunach, a to z tego powodu, że brakuje ci e, rozrywki. Nie, nie możesz. Ojej, bo młode ci chyba zajęło, tak? No to weź tutaj sobie. Nie możesz?
Czujesz się zbyt nieswojo, no to chodź tu, wiesz co, chodź tu, opowiedz bratu legendę miejską, narzekaj na problemy i możesz mu na przykład opowiedzieć dowcip. Niech będzie o pąklach, troszeczkę się rozerwiecie. A ja postawię ten torcik na środku tutaj, żeby można było dodać do niego świeczki. No i oczywiście nasza mamuśka doda świeczki urodzinowe i zaraz obejdziemy sobie tutaj urodziny naszych milusińskich. Może, może zawołam tatusiu. Rozpoczniemy spotkanie. Niech nasi tatusiowie sobie tutaj przyjdą, a czemuż by nie. Przy okazji y, chłopcy przeprowadzą się tutaj właśnie do ojca. No, idziecie, panowie? Czy nasi tatusiowie się tu zjawią? Gdzie ty idziesz? Idziesz do nas, tak? Taką okrężną drogą, ale chyba do nas idziesz. A nie, poszedłeś sobie tutaj coś zerwać. No dobra. No dobra, no dobra. Yy, nie wiem, może podejdźcie tutaj sobie razem. Reszta tutaj ferajny też zapraszam. Chodźcie, kochani, wszyscy, podejdź tutaj. Dobra, większość y, chyba zdołała się zebrać, przynajmniej y, część, więc y, więcej opcji i pomóż zdmuchnąć świeczki Czesiowi. O nie, czekajcie, czekaj, Boże, czekajcie. Jezu, przecież oni nie są w tym samym wieku, to nie są bliźniaki. Ale ja dobrze mówię, że Czesio ma urodziny, prawda? Tak, matko. Yy, bo mi się coś popi- popitoliło mi się. Chciałam im obu zrobić urodziny, a to tylko Czesio ma dzisiaj urodziny. Oni nie są bliźniakami, ja totalnie po prostu o tym zapomniałam, a to jest tatuś. <laughs> Jego w ogóle chyba zrobię trochę zielonego, wiecie? Taką mu lekko zieloną skórę zrobię, żeby było widać, że on jednak jest mm, potomkiem tutaj tego pana, pan, pana liściastego. No dobra, to co? Zawołaj może na posiłek. Zawołaj na posiłek. Wszyscy się nie zdołają poczęstować, ale może przynajmniej niektórzy. A ty sobie... O jej, Czesio zmienił grupę wiekową. Musimy mu wylosować, co tutaj wypadnie. Znawca sztuki i kreatywny. Idealnie. No to będziesz miał, kochany, kreatywność. Może szkolna gwiazda? To tak jeszcze tego nie było. Raczej nie skorzystam, ale w sensie raczej nie będę za bardzo rozwijać, ale wiecie. Ej, pokaż się! Ale ty ładny wyskoczyłeś, o kurcze! No naprawdę bardzo ładny wyskoczyłeś, no super. Powiem wam, że Czesio moim zdaniem wyskoczył przeuroczy i to jego wdzianko jest prześwietne. Ja go nie będę przebierać, bo mi się megastycznie podoba w tym.
Bardzo fajnie sobie sam wybrał i nawet mi się podoba ten taki bardzo silny blasz na jego bladej twarzyczce. Wiecie, tak wygląda jakby od mrozu, a szczególnie, że to zimowe. No nic, dobra, słuchajcie, ja się troszeczkę nim pobawię, zobaczę, jak mi tu wyjdą pozostałe i zaraz do Was wracam. No dobrze, no i mamy naszego małego Czesia, syna Simorośli. Dałam mu właśnie takie pofarbowane na zielono włoski, powiedzmy, że próbuje upodobnić się do tatusia. No i oczywiście ubiera się na zielono. Taki jest jego strój oficjalny. Tak, ubiera się na zielono i ubiera się dość specyficznie. Miałam ochotę się trochę pobawić i po prostu powybierać jakieś takie odczapy ciuszki. Taki jest jego strój do spania, na imprezę, do pływania, na gorącą pogodę, no i na zimną pogodę taki, który wybrał sobie sam. Dobra, moi kochani, wracamy do rozgrywki. Wracamy do rozgrywki, no i myślę, że mamuśka tutaj postara się pożegnać z naszymi e, młodymi tutaj chłopakami. Chodź, moja droga, przytul syna może, co? O, jaki miły zresztą tutaj widzę posprząta. Chodź tu, kochana, obejmij jednego i zaraz znajdę drugiego, <laughs> żebyś też go objęła. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. O Matko Boska, a kto? Dobra, dobra, słuchajcie. Zobaczcie, kto do nas przyszedł. Ja już tłumaczę, ja oczywiście użyłam kodu, ale szczerze mówiąc nie myślałam, że ten kod zadziała, a jednak zadziałał. W związku z czym, moja kochana, chodź tu, entuzjazmuj się gotowaniem i ja oczywiście dodam go teraz do rodziny, a za chwilę też usunę z rodziny naszych chłopaków. I w następnym odcinku postaramy się rozkochać w sobie mrocznego, no i postaramy się o małego purchlaczka właśnie z nim. Gdzie ty jesteś? Czy ty objęłaś tego swojego syna, tak? Udało ci się to? Czy niekoniecznie? Ojoj, William wkroczył w wybredność w jedzeniu. No tak, pożegnaj się. Pożegnaj się, moja droga. E, powiedz, że bardzo tych swoich synków kochasz, e, bardzo będziesz za nimi tęsknić. E, no ale na pewno tat, od taty zdołają się dużo nauczyć. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Ja teraz się tutaj zajmę przygotowaniami do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi, co się będzie działo. A tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam miłego simowania. Zapraszam Was oczywiście na inne serie na moim kanale, na inne filmy na moim kanale. No i mam nadzieję też, że Wasze wakacje mijają przyjemnie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to oczywiście zapraszam Was również do subskrybowania. Matko dziewczyno, jaką Ty masz minę! <laughs> No i oczywiście pamiętajcie o łapkach w górę i komentarzach, bo one tutaj bardzo mocno wpływają na to, co się dzieje na kanale. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa pa!